Oh my god, nie wiem, co się dzieje. Nie potrafię gotować. Od przedwczoraj. Nie, od wczoraj. Nie potrafię gotować. Wczoraj nie wyszło mi makaron z groszkiem i z boczkiem. Nie wyszła mi chałka, nie wyszły mi muffinki. Dzisiaj nie, nie potrafiłam gotować obiadu dla dzieci pod tytułem makaron na słodko. Już pomijając to, że ser, który kupiłam i który miał się okazać twarogiem, był bezsmakową breją. O, o, jak sobie przypomnę tą konsystencję, ona taka sucha była, ja myślałam, że to zwykły twaróg. Przynajmniej skład na to wskazywał. Mleko i sól i nic <laughs> więcej. Myślałam, że to twaróg będzie jakiś. Um,
Taki taki.
I musiałam ja zjeść ten makaron z owocami na słodko.
Jesteśmy zombie albo szkielet.
A, musiała, a dzieciom kupiłam w końcu pizzę. I ja jestem załamana. Nie potrafię gotować.
Dużo, dużo zombiaków zwalić temu
Nie wchodzę dzisiaj już więcej do kuchni. Nie wiem dlaczego tak się dzieje.
Nie, ja.
I najważniejsze, zapomniałam o tym, bo to jest powód, dla którego musiałam w ogóle ugotować makaron dla dzieci. Zepsuł mi się rosół, który stał w lodówce od niedzieli. Jak go zaczęłam gotować, to zaczęła się robić piana. Spróbowałam, faktycznie był ohydny już i była burza. Także prawdopodobnie dlatego się popsuł, bo normalnie no przecież we wtorek ten rosół powinien być jeszcze okej. Och, jestem zła, bo nie wykorzystałam mięsa z rosołu. No teraz to już go nie wykorzystam, więc znowu dodatkowe zakupy, a nie jest mi to na rękę w tym momencie. I... Ale przemilczę, nie wchodzę dzisiaj więcej do kuchni. Koniec. Nie wchodzę. Dzisiaj nie wchodzę więcej do kuchni. Deser kupiłam dzieciom, kupiłam dzieciom pizzę i na kolację będzie chleb z szynką. Nic więcej nie robię. A teraz czeka na mnie ten piękny burdelik z ubrań, które się wysuszyły w nocy i są całe pogniecione, bo nie dałam rady już wczoraj tego poskładać, bo robiłam zaproszenia. I teraz będę je składała. Jest to coś, czego nienawidzę robić. Nienawidzę mieć tak dużej ilości małych rzeczy do zrobienia. Nienawidzę. I dla motywacji włączam sobie teraz timelapse, w sensie będzie się nagrywało, potem to przyspieszę i wstawię do wideo. I przy okazji posłucham sobie jakiegoś podcastu. Ale biorę się za składanie i mam nadzieję, że ta kupa zniknie. Kupa prania. Ubrania poskładane i robiłam to na raty oczywiście, bo O ile udało mi się poskładać za jednym zamachem wszystkie rzeczy i zajęło mi to tylko w sumie piętnaście minut, spodziewałam się, że troszkę więcej, ale jak widać, łóżko jest puste. I potem z zanoszeniem był problem, ale udało się. Udało się. Muszę posprzątać w kuchni. Tak jak powiedziałam, że nie wchodzę dzisiaj do kuchni, to nie wchodzę, ale wejdę tam tylko po to, żeby posprzątać. Po tych wszystkich nieudanych potrawach. A najtrudniejsze zadanie, które na mnie czeka w kuchni, to to wylanie rosołu, tego zepsutego. Na samą myśl mi się podnosi do wymiotów. Brzydzi mnie to dotykanie zepsutego jedzenia i w ogóle dotykanie jedzenia podczas zmywania jest ciężkim doświadczeniem. Są takie sytuacje w moim życiu, w których jeszcze nie mogę wam mówić, powiedzieć, opowiedzieć, chociażbym chciała. Ale po tych sytuacjach się czuję zamrożona. Czuję, że te emocje wszystkie we mnie siedzą, a powinny wyjść. Tak jak teraz mają ochotę wyjść moje łzy z moich oczu. A ja nie wiem, co mam z tym zrobić tak naprawdę. Jestem, czuję się, czuję się, że się nie czuję. Zdecydowanie. Czuję się, że się nie czuję. Czuję ciężar. I to jest jedyne, co czuję. Ciężar i napięcie. A myślę, że w środku jest bardzo dużo emocji, które nie mają ujścia. A dziesięć minut muszę wyjść na spotkanie kobiet. Bardzo nie mam ochoty na nie iść, ale wiem, że ono mi pomoże w tej sytuacji, bo, bo się z kimś spotkam, a nie zamknę się w sobie. A to właśnie robię zazwyczaj po takich sytuacjach, czyli zamykam się w sobie, zamykam swoje emocje, zamykam siebie na innych. Wypiję tylko kawkę mocy i to koniec na dzisiaj. W sensie na koniec na dzisiaj, nie koniec na dzisiaj. No, zobaczymy, co dzisiaj się jeszcze wydarzy. Czuję się bardzo otępiała, nie mam koncentracji. Ciężko mi wyjść myślami poza to, co się wydarzyło. I, i wiem, że to nie jest okej, że to nie jest dobre. Wiem, że to są tylko moje myśli.
I zobaczymy, jak będę czuła się po spotkaniu kobiet. Zakupy zrobione. Przede wszystkim wypłaciłam pieniądze, które mi zostały do końca miesiąca, idąc za... Jejku, nie wiem, jak ta dziewczyna się nazywa. Na temat y, oszczędzania pieniędzy obejrzałam kilka wideo i trafiłam na bardzo fajną babeczkę, która tak tłumaczy na swoich życiowych doświadczeniach i bardzo mi to wyklarowało wizję i faktycznie będę robiła tak jak ona, że dzielę sobie pieniądze na dniówki, biorę pieniądze na tydzień, no ja nawet będę brała moje dniówki tylko sobie z koperty, żeby nie wydawać za dużo, a to, co zostanie na koniec tygodnia, no to idzie do oszczędności. Tak w wielkim skrócie, więc wypłaciłam sobie pieniądze przede wszystkim, to zrobiłam i wydałam dość dużo na zakupy, przekroczyłam dzisiejszy budżet. Kupiłam między innymi arbuza, który waży niecałe trzy i pół kilo i za taki kawał, który jest najsłodszym, najpyszniejszym arbuzem, kosztuje sześć franków. To na dzisiejszy deser będzie. Kupiłam makaronik zwykły. Mam nadzieję, że ten dzieciom zasmakuje, bo ogólnie jest problem, że dzieciom żaden makaron nie smakuje. Kupiłam ryż, który mi się skończył. Marshmallow na jutro, bo, bo dziecko ma jedno wycieczkę, a drugie zostanie bez marshmallow. Jajka, bo dzisiaj chcę jeszcze ciasto upiec. Kiełbaskę na grilla dla synka, który ma jutro wycieczkę. Kupiłam tapiokę. Nie wiem, co z niej można zrobić, ale taka duża tapioka, myślę, że ją jakoś wykorzystam. Nie wiem do czego. Eee, tapioka szterkę. Nie wiem, do czego mogę ją wykorzystać. Poczytam, ale myślę, że mi się przyda. Bo dzieci bardzo lubią te bubble tea, a z tego co wiem, tam też jest tapioka. Tylko nie wiem, czy to taka. Prawdopodobnie nie taka, ale zobaczymy. Poczytam o tym. Dwa ogóreczki zielone, bo to jest jedyne warzywo, które dzieci przyswajają ostatnio. O, nice, super, dzięki, że zleciało. Kupiłam mrożone śliweczki do ciasta. Jeden na marshmallow dla drugiego syna na wycieczkę. A na dzisiaj na obiad lecimy z paluszkami rybnymi. Tu dalej trwam w tym, że nie gotuję, bo po prostu nie, nie idzie mi to. I mąkę kupiłam na ciasto, bo już nie miałam.
I czereśnie to na jutro do drugiego śniadania i na wycieczkę dla syna. Zapłaciłam, w Migrosie zapłaciłam osiemnaście franków, więc super. W Denerze za jajka i za kiełbasę zapłaciłam osiem franków piętnaście i e, ostatnie zakupy to jest piętnaście siedemdziesiąt, czyli razem czterdzieści jeden. No to jest takie dwudniowe zakupy. E, zobaczę, ile pieniędzy mi zostało w portfelu. Podzielę to na resztę dni do dwudziestego czwartego i już z tego będę miała dniówki. Będę sobie brała może na dwa dni do przodu pieniądze do portfela. E, I tak to. Jestem po, zakup-, po zakupach. Jestem po zakupach również. Jestem po spotkaniu z kobietami. Humor mi troszkę wrócił, ale tylko troszeczkę. E, więc teraz biorę się za ogarnianie kuchni i za gotowanie. W sensie za gotowanie, za włożenie wszystkiego do piekarnika. Nie gotuję. Dalej, boję się. Nie wychodzi mi nic. Dzisiejszym testem będzie ciasto. Jak ciasto nie wyjdzie, to i tak zostanie zjedzone, no bo jest słodkie, ale uff, dzisiejszy test to będzie ciasto. Czy wyjdzie, czy nie wyjdzie. A wracając do ciasta, to niestety, ale ciasto również mi się nie udało. Pomimo tego, że jest zjadliwe. Pomijając to, że wstawiłam je na nieodpowiednią godzinę, bo ustawiłam godzinę. Ustawiłam na nieodpowiednią temperaturę. Ustawiłam na sto pięćdziesiąt zamiast na sto osiemdziesiąt i zorientowałam się po piętnastu minutach. Następnie ciasto wybiło się z formy troszkę i kapie, kapało na, do piekarnika, więc muszę jeszcze piekarnik szorować. Nienawidzę tego, ale o tym zaraz. A w środku okazało się, że jest zakalec. Ja zjadłam zakalec, bo mi smakował. Był dobry. Wypiłam do tego pierwszy raz od dawna kombuchę. Kombuchę, nie wiem jak to się poprawnie wypowiada, ale uwielbiam. Mm, dawno nie piłam, a przypomniałam sobie, jak bardzo mi smakuje. I od czasu do czasu faktycznie mogę sobie na takie, na taką przyjemność pozwolić, nawet zamiast Sprite. Nie Sprite'a, tylko Schweppesa. Ja często Schweppes piję i zawsze mam schowany jeden Schweppes, który sobie popijam. Od czasu do czasu, jak mam ochotę na coś gazowanego. Ze smakiem. Poza tym nie wyszła mi jeszcze jedna rzecz, a mianowicie beza, bo do ciacha użyłam trzech żółtek, więc trzech białek zrobiłam bezę. Niestety beza się nie ubiła, w sensie te białka się nie ubiły. I tą lejącą formę wlałam na blachę i to upiekłam. No i to powiedzmy, że wyszło, bo smakowało dzieciom do tego stopnia, że mój syn zamiast tortu wybrał sobie na dzisiaj bezę. Więc nie ma problemu, zaraz będę robiła bezę. Dzisiejsze zakupy już z wyliczeniem pieniędzy na dany dzień. Po podzieleniu pieniędzy wyszło mi dwadzieścia jeden na dzień. Jeszcze mam nawet sto franków odłożonych na boku.
Na wszelki wypadek. A dzisiaj wydałam czternaście jedynie. I będzie spaghetti gotowe już, bo dalej nie gotuję. Więc jedyny plan na dzisiaj to nie rozgotować makaronu, ewentualnie nie przypalić sosu. Parmezanik, czyli grana pando, bo nie było parmezaniku. I pasta do zębów. I to wszystko czternaście franków za te cztery rzeczy. Także teraz robię obiad. A! I kwiatki dla siebie, od siebie. Eee, z okazji urodzin. Chociaż tyle dla siebie, bo moje już są już takie uschnięte. Także damy nowe, białe różyczki. I od dzisiaj nie mam już postu. Dzisiaj wchodzę w, ten, w tą ostatnią fazę. W tę ostatnią fazę i dzisiaj na śniadanie zjadłam czereśnie i ciacho, które wczoraj upiekłam. Jeżeli chodzi jeszcze o takie zakupowe rzeczy, jedzeniowe, to byłam przed chwilą w sklepie i jestem z siebie dumna, bo pierwszy raz powstrzymałam się od jakichkolwiek zakupów, mając tą świadomość, że w portfelu mam tylko dwadzieścia osiem franków. I to było takie, okej, mogłabym teraz to wydać, ale zostawię to do jutra. Jutro będzie lepiej smakowało wydawanie tych pieniędzy. No i dobrze, no i okej. I naprawdę jestem z siebie dumna, że nic nie kupiłam, chociaż kilka razy mi ręka już szła po różne jakieś duperałki. Takie tanie, za dwa, trzy franki, a potem to się zbiera. No i ostatni temat, o którym chciałam opowiedzieć, to sprzątanie. Każde sprzątanie i dotykanie różnych faktur wywołuje we mnie obrzydzenie i to do tego stopnia, że na samą myśl, że mam to zrobić, to czuję mdłości i, i to strasznie utrudnia mi normalne funkcjonowanie. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić, bo przecież codziennie sprzątam w kuchni, codziennie zostają jakieś resztki jedzenia na talerzach, codziennie w zlewie są resztki właśnie tego jedzenia i, i codziennie mam z tym kontakt. Uff. I teraz też czeka na mnie w kuchni porządek do zrobienia, za który mam się zabrać za chwilę. A ja czuję tak duży opór, który właśnie wynika z tego, że muszę dotykać tego jedzenia, tych resztek, mokrej, mokra gąbka. Takie moje strategie radzenia sobie z tym to szczotka na długim kijku, żeby jak najdalej ta ręka była od tego jedzenia. Na przykład moja teściowa i moja mama używają mokre szmaty. Ja mokrej szmaty do ręki nie wezmę.
E, jeszcze o ile sama mokra szmata spoko, ale taką, którą trzeba moczyć i czyścić z tego brudu, no mm, nie jestem w stanie tego przeskoczyć. Dlatego szczotka. Szczotka i wkładanie do wody i płukanie jej to spoko, a byle jej nie dotykać rękami. Nawet jeżeli mam e, rękawiczki na ręce, to nic nie zmienia. Nie jestem w stanie tego zrobić. Mm. Dlatego jeżeli myję podłogę, to tylko mopem takim, który się zanurza i wyciska z odległości. Jeżeli myję naczynia, zmywam te resztki jedzenia, no to tylko mm, szczotką. Jeżeli jest jedzenie w zlewie, to wiem, że robię źle, ale te jedzenie ląduje w rurze, bo ja nie jestem w stanie tego wyciągnąć ręką. Już nawet jak mówię o tym, to czuję, że się krzywię i nie. W momencie, gdy mm, któryś z domowników zwymiotuje, myślę o dzieciach albo o psie, to posprzątanie tego jest ponad moje siły. No i w takich momentach odkładam to najdłużej jak się da i robię to jak najbardziej da się z odległości. Właśnie szczotką zazwyczaj, żeby tego wszystkiego nie dotykać rękami. Mm-mm. Mm-mm. Och, bo jeżeli na przykład chodzi o pranie, to w momencie, gdy staram się puszczać pralki, które mają nie za dużo prania i składać je od razu po wyciągnięciu z suszarki. Dlatego też mam problem z wieszeniem mokrego prania, no bo to są mokre ubrania. Co prawda nie mają one żadnych resztek na sobie, no ale znowu dotykowo jest to dla mnie nieprzyjemne. Nie aż tak nieprzyjemne jak mokra szmata i trzeba pod konieczność jej wyciskania, ale również dlatego ja używam suszarki do wszystkich ubrań, mm, które mam. I nie wiem, czy mogłabym sobie jeszcze w jakiś sposób pomóc, żeby ułatwić sobie sprzątanie i, i organizowanie takich rzeczy. Bo przez to, że jest to dla mnie takie trudne, no czuję opór przed robieniem tego, więc odwlekam to w czasie jak najdłużej się da. Co, kumulu-, co powoduje kumul-, kumulowanie się tego bałaganu i kumulowanie się tych rzeczy, które trzeba posprzątać, więc jest tego coraz więcej zamiast coraz mniej. Ach, no. Także tym miłym akcentem, niezbyt smacznym, kończę dzisiaj. Ciao, ciao!